Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej, z tej strony Basky i dziś zagramy sobie w Agar kropka i o. Dobra, a więc tak, um, pogadajmy. Ostatnimi czasy e, ciężko e, mam z filmikami na YouTube'a, bo nie wiem, co nagrywać. No, a jest już was tak około piętnastu, piętnaście osób, piętnaście e, osób mnie subskrybuje. I jeżeli teraz oglądasz ten filmik, to napisz w komentarzu. Ja, ja poczekam, ja pogram na razie tutaj. Jeśli wrócisz, to już będę trochę większy. Napisz mi, co byś chciał oglądać, jak, jakie gry byś chciał oglądać na moim kanale, czy bardziej takie przygodowe, przygodowe, czy takie strzelaninki, czy coś takiego. O, kumple, tutaj od y, Disowskiego widzę. Lordy, nie lordy. Dobra. Kumple. Już, już widzę tak, <clears throat> powiem wam szczerze, że Hajsy i R Z C W już sobie chyba odpuściły tę grę, bo już nie grają tak często i coraz mniej ich tutaj widzę, szczerze mówiąc. To był taki jednorazowy hit. I w ogóle youtuberzy to zaczęli, zaczęli nagrywać, więc powiedziałem, pomyślałem sobie tak, kurde, nie będę gorszy i też nagram, <laughs> bo czemu nie. To jest taka fajna, muzy- fajna mm, gierka, przy której można sobie tak po, y, porozmawiać i ogólnie jest spoko. Ale się teraz nieźle, powiem wam, że wybiłem trochę na tej na tutaj ziemi, co była u góry. Tam kogoś zjadłem jeszcze przy okazji. Spoko. Siódma jest ziemia. Tak myślę, że dzisiaj wejdziemy na jakieś miejsce w, na podium. Kurde. Lord, puść mnie, zostaw mnie. Dobra, odpuścimy chyba, mi chyba. Ale... Pękniesz, pękniesz, nie pękniesz, nie? Kurde. Nie wiem czy... Bo wiem, że jak ma się rozszerzenie, to... Że można dokarmiać te takie jakby krzaczki zielone. I one wtedy... Yy, tak jakby rozprzestrzeniają się, rozrywają się i lecą w stronę taką jakby przeciwną do tego, gdzie my jesteśmy i je dokarmiamy. I to jest wtedy spoko, bo można się nieźle wybić na... O, zjem cię. Nie zjem go? Czemu go nie zjem? No nie. No to jest ziemia. Ja pierdzielę. No nie. <laughs> A szło tak dobrze. Dobra, zacznijmy jeszcze raz. Nie. Dobra. I w ogóle zapomniałem chyba, nie wiem czy to mówiłem, że nie gram na żadnym rozszerzeniu. Zawsze zastanawiało mnie to, czy w tych zielonych takich krzaczkach respią się te takie kolorowe kuleczki, które zbieramy. I zaraz sobie to sprawdzimy. Ten... Nie, nie spawnują się. Bo dalej mam osiemdziesiąt dwa. O Jezus. Dalej mam osiemdziesiąt dwa. Dobra.
O, lag. Zostaw. Zostaw mnie. Łapiemy. No nie, czemu teraz mam takie lagi? Nie, ogólnie takie, niby ten Agar kropka i o, tak, taka zwyczajna gierka, która tam, którą tam chodzimy po jakichś tam kolorowych kuleczkach i zbieramy je i przez to stajemy się więksi i jemy jeszcze większych, a wybiła się niesamowicie. I tak taka stała się popularna. Jeszcze jak wojny były, <clears throat> w sumie wojny pomiędzy R Z C W a Hajsami, ale w sumie dalej chyba, nie wiem czy tam jeszcze są, ale czy tam grają w ogóle, bo tutaj ich nie widać. I też zastanowiło mnie to, gdy jak jakaś tam, jakaś tam postać, na przykład tutaj mamy teraz Poland, Poland jest drugi, i że jak on gra na rozszerzeniu, a ja nie gram na rozszerzeniu, czyli na zwykłej wersji, to czy możemy się spotkać? Tak jakby wiecie, że serwery z rozszerzenia i z zwykłej, one są połączone, czy tak jakby są całkiem inne i to jest trochę dla mnie dziwne. Bo tutaj na przykład jestem na nierozszerzeniu i tutaj nie mam, nie mam skinów, a i tak widzę na przykład jak tam ziemia była, to widziałem skina od niej w sensie, nie? Że ona miała. Czyli tak jakby jest y, połączone. Ale się rozdwoił się i myślał, że mnie zje, ale... Nie, no... Tak właśnie myślałem, czy on się rozdwoi. Tamten się rozdwoi... A kuźwa. Rozdwoił się i myślał, że mnie zje, ale mnie się przeliczył. Dawaj, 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 mały. Kurde, tutaj... Wiem, że... O nie, ale się fajnie rozdwoił teraz i będzie łatwym dostępem. To jest też głupie, że nie można tego. Zobacz, ale czekajcie, da się zjeść. Myślę, to jest y, show... Pokaz, pokaż masę, to jest tak. Można grać na ciemno? Wow. No nieźle. Ej, to jest, da się pokazać. Jest, kolory chcę. W sensie, aha, to jest, o Boże. Czekajcie, a tak i tak. To było nawet spoko. Skiny chcę i no names, żeby na, na, nazwy nie było. Aha, nie, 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 nazwy chcę. Moment, bo, o, do, dodge. Nazwy chcę i, no i tyle. Pokaż masę, tylko to mi się przyda. Co to jest? Co zrobiłem teraz? Co ja teraz zrobiłem? To było dziwne. Połączmy się jeszcze raz, wpiszemy sobie nick. Dobra, yy, damy pokaż masę, play. A spectate dałem wtedy, dobra. Żeby obserwować. R Z C W, czyli jednak coś jeszcze gra. O, i mogę oddalać i przybliżać, to też jest fajne, to też można na rozszerzeniu. W ogóle nie wiem, czy jeszcze nagrywać Skyrima, bo tak sobie oglądałem analitykę i tam w tym, powiem wam, yy, w sensie mało wyświetleń jest na Skyrimie i w ogóle i tak jakby, tak jakby na początku jeszcze, jak pierwszy odcinek Skyrima był, czy drugi, to jak widzieliście, że te, w sensie jest nowy, to tam jeszcze coś oglądaliście, w sensie, że żeby zobaczyć, a teraz chyba, nie wiem, albo jest nudny, albo coś i po prostu nie chcecie, to nie wiem, może nagram coś innego zamiast tego Skyrima, jakąś lepszą serię z czegoś. Musiałbym zobaczyć, co, co tam Co tam będę miał i nagramy coś fajnego. Myślę nad jedną grą, co która będzie niespodzianką. To jest taka bardziej przygodowa gra i może za niedługo tam e, wejdę i zainstaluję, bo mam ją już kupioną. Chyba nagram, tak mi się wydaje. Jak pod tym filmikiem będzie dużo łapek w górę, nagrywamy z przygodówki. Na pewno wam się spodoba, bo fajna jest dosyć. No nie, czemu mnie znowu zjadł, zagadałem się. W ogóle miałem wam sprzedać e, linka do gry, e, w co ja tam grałem? E, linka do gry, do czego to było? Geometry Dash i jest, są trzy łapki. Czyli brakuje jeszcze trzech. Yy, tak, brakuje jeszcze trzech. Okej. Więc gramy dalej. Pamiętajcie, sprzedam za sześć łapek. Link do gry Geometry Dash. No, tu już jest ta poprawna ziemia. Earth. Earth. No już mnie goni, już mnie goni. No chodź, no chodź. Właśnie, sprawdźmy, sprawdźmy, czy co zrobiłem. Coś, coś źle zrobiłem, albo lag, albo lagen. Tak, nie. Dobra. Wydaje mi się, że wszystko z ważniejszych spraw powiedziałem. A więc to by było chyba na koniec. To by było na tyle. Więc chyba koniec. I żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. Na razie, cześć.